Hej wszystkim, tu Zosia i dzisiaj Was zapraszam na kolejny tutorial, a dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić czapeczkę Mikołaja na nasz model. A więc potrzebujemy oczywiście naszego modelu, dzisiaj będzie to Raven, kleju na gorąco, tylko uważajcie, aby się nie oparzyć, filcowych kuleczek, najlepiej białych, klej typu Wikol albo Magik, filc czerwony, albo jeśli chcecie zrobić elfa, to zielony, oczywiście naszą watę. Włączamy nasz klej, aby się już powoli grzał, a my się zabieramy do robienia naszej czapeczki. Bierzemy nożyczki, aby z filcu uciąć dość duży, ale nie największy kawałek kwadrat i zawijamy go w rożek. To może być dość skomplikowane, a nawet trudne, bo czasem trudno jest się w tym połapać, ale da się jakoś to zrobić. Później zmierzymy na naszego konia, gdzie tu uciąć, ale na razie nie odcinajcie, tylko czekajcie na odpowiedni moment, czyli jak już skleimy. Teraz klejmy naszym klejem, jak już się zagrzał i oczywiście nie opaszmy się. Sprawdzamy, czy dobrze jest już zamocowane i jeśli nie, to jeszcze raz kleimy. Później odcinamy trochę naszego jeszcze niedokończonego, niedokończonego kapelusza, a w zasadzie to czapeczki, i mierzymy znowu na konia. Ja akurat musiałam trzy razy ucinać, aby było to dobre, bo było albo za duże, a raczej nie za małe, bo było później idealne, chociaż nadal troszkę jest za duże, ale już to spoko wygląda, a nie jak tam na samym początku. Jak już mamy naszą podstawę gotową, bierzemy dwa y, pomponiki i mierzymy, który będzie lepszy, większy czy mniejszy. Do takich dorosłych koni, jak na przykład Raven, polecam Wam wziąć większy pomponik, a taki mały do źrebaczków.
I gotowe. Jeszcze oczywiście sprawdzamy, czy jest dostatecznie duży. Może czasem się zdać, że jest mały, ale możecie to w każdej chwili wymienić. Później bierzemy naszą watę i ją rozdzielamy na bardzo małe oraz drobne części, aby po prostu nie były one zbyt duże i aby nie zakrywały naszego całego, naszej całej czapki. I oczywiście musiałam się poparzyć jak zwykle. Bierzemy teraz nasz słynny klej Wikol i teraz nie polecam Wam tego robić gorącym klejem, bo będzie to nieestetycznie wyglądało. E, I po prostu kleimy dół naszej czapeczki. Dzisiaj także udało mi się wreszcie wydostać taki jeden element, który był w moim kleju. I teraz dzielimy wszystko na małe połóweczki i przyklejamy na dół naszej czapeczki. Może się na początku wydawać, że jest troszkę, one są za duże, ale nie martwcie się, możecie to w każdej chwili y, zdjąć albo po prostu uciąć. Ja na szczęście musiałam tylko i wyłącznie uciąć. Właśnie teraz możecie się przekonać, że naprawdę są dość duże, ale później ucięłam to i były już naprawdę idealne. Nasza czapeczka już jest gotowa, wszystko już obcięliśmy i teraz możemy położyć na nasz model i wygląda to naprawdę przecudownie. A więc tak, to już jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że tutorial Wam się przyda w przyszłości, bo jak wiecie, już idą te święta. A więc życzę Wam wesołych świąt yy, i już się żegnamy. Widzimy się w kolejnym tutorialu albo vlogu. Zobaczymy. Do zobaczenia. Cześć!